Pora na podsumowanie. Jest o czym mówić, bo Reprobates jest przygodówką eksperymentalną. Zacznę może od fabuły, czyli chyba najsłabszego elementu gry. Zaczyna się to wszystko bardzo intrygująco. Sam pomysł, by ludzi żyjących w różnych latach, również reprezentujących różne narodowości, umieścić na nieznanej wyspie jest świetny, bo na początku jest ta niepewność, ten brak jakichkolwiek informacji o tym, co się tutaj tak naprawdę dzieje, o co w tym wszystkim chodzi. To wszystko jest podsycane jeszcze genialnymi w moim odczuciu snami. No i klimat jest na samym początku, ale później niestety całe to wyjaśnienie fabuły, cała ta historia niestety okazuje się bardzo, bardzo cieniutka, bardzo niestety niedopracowana. Wygląda to tak, jakby autorzy mieli kilka świetnych pomysłów, ale zabrakło im pomysłu na sfinalizowanie całej tej historii, na dopisanie jakiegoś sensownego zakończenia. No ja rozumiem eksperymenty spowodowane badaniami nad stresem, ale nie wiem, przenoszenie ludzi z chwili poprzedzającej ich śmierć, umieszczanie na tej samej wyspie ludzi z różnych narodowości i z różnych lat, to nie zostało wyjaśnione, nie zostało wyjaśnione, dlaczego akurat ci ludzie, dlaczego przedstawiciele takich, a nie innych narodowości, dlaczego akurat z XX i z XXI wieku ci ludzie zostali przeniesieni na wyspę. Niestety tu było duże pole do popisu dla autorów, ale no zmarnowali to. Chipy, roboty, jakieś poduszkowce. Całe to zakończenie jest według mnie niestety nieporozumieniem fabularnym. Jest po prostu takie miałkie, płytkie i zupełnie nie przystoi do tego, co obserwowaliśmy, czego się mogliśmy spodziewać po genialnym, genialnym rozpoczęciu i genialnych snach. Najwięcej zastrzeżeń zewsząd jest do etapów rozgrywających się na wyspie i do naszego protagonisty, do Adama Reichla. Przede wszystkim na wyspie to, co robimy, ogranicza się w dużej mierze do zbierania kijków i kamieni i wykorzystywaniu ich na przeróżne sposoby. Wydaje mi się, że nawet MacGyver by nie był tak pomysłowy, jaki jest w tym wypadku Adam. No i te przeróżne takie nowinki, przeróżne eksperymenty, jakie autorzy świetnego przecież Black Mirror tutaj nam zademonstrowali. Zagadki sekwencyjne, bardzo dobry pomysł, czyli zagadki, które są ograniczone czasowo jedynie w świecie gry. Natomiast my musimy wykonywać czynności we właściwej kolejności, natomiast nie jesteśmy ograniczeni daną liczbą minut na przykład na wykonanie tych wszystkich rzeczy, więc nie musimy się spieszyć, za to powinniśmy myśleć i planować, wszystko odpowiednio planować. To jest według mnie bardzo fajne, zwłaszcza w drugim śnie, w którym mamy kółeczka z odpowiednimi czynnościami i jest to doskonale pokazane, ile czasu mamy na wykonanie danej czynności. Moim zdaniem doskonały pomysł i szkoda, że nie przeniesiono tego na inne przygodówki. Pasek zmęczenia. To, co pojawiało się w etapach rozgrywających się na wyspie. Pomysł nie najgorszy, wykonanie raczej kiepskie. Nie przeszkadzało mi to zbytnio, bo raczej rzadko dochodziło do sytuacji, w których brakowałoby mi tej energii, w których musiałbym się z tym zmagać jakoś szczególnie. Natomiast nie widzę zbytniej celowości we wprowadzaniu tego typu elementu. No jest to pokazane, że Adam też jest człowiekiem i może się zmęczyć, no ale nie trzeba było naprawdę, jeśli twórcy nie mieli na to pomysłu. Więc oceniam to niby neutralnie, ale jednak bardziej na minus niż na plus. Samo używanie kijków i kamieni też jest jakimś tam, powiedzmy, urozmaiceniem w stosunku do przygodówek, jest taką specyficzną rzeczą i chyba planowaną przez autorów. No ale w pewnym momencie można się już zacząć uśmiechać, bo zastosowania takich przedmiotów, które walają się na wyspie, są no przedziwne i momentami aż komiczne. Adam jest bardzo pomysłowy, chwała mu za to, ale moim zdaniem lepiej by chyba było, gdyby na wyspie znalazło się miejsce dla większej ilości bardziej zróżnicowanych, urozmaiconych przedmiotów. Zmienne tempo akcji to jest bardzo ciekawa zagrywka, wypełnione klimatem, mroczne etapy rozgrywające się w koszmarach bohaterów i takie powolne, leniwe na wyspie. Po tych pełnych wrażeń koszmarach możemy sobie trochę odpocząć, rozleniwić się i to takie ciekawe połączenie według mnie. Natomiast nie przypadły mi do gustu te elementy pseudoplatformowe, których pełno jest na ostatniej wyspie. To, że musimy non-stop schodzić, wchodzić, skakać i wykonywać takie powtarzalne czynności, które nie przynoszą satysfakcji, nie są żadnym wyzwaniem, bo po prostu się trzeba naklikać. No i tyle. Więcej sensu w tym chyba nie ma. Przejdę teraz do postaci. To, co wyróżnia każdego z bohaterów i pierwszo- i drugoplanowych, to mimika. Każdy z nich ma specyficzne gesty, uśmiecha się, rozkłada ręce. Widać ten indywidualizm każdej z postaci. Rozmowy są raczej krótkie, dotyczą głównie pogody i takich... Jest to taka wymiana uprzejmości, nic więcej raczej. Ja się czułem w tym dobrze, czułem się jak na zjeździe introwertyków, czyli jak ryba w wodzie. Natomiast no, zdaję sobie sprawę, że może zabrakło tego napięcia, zabrakło emocji u bohaterów. Niektórzy zachowywali się, jakby byli na wymarzonych wakacjach. No i brakowało im właśnie tej sfery emocjonalnej, tej emocjonalności, nerwów, wściekłości, może bezradności. Tego było na pewno za mało. No, inna sprawa to nasz sam główny bohater Adam, który porusza się no przekomicznie. Animacja postaci została niestety bardzo zepsuta. No i teksty Adama są momentami rozpaczliwe. To, co mówi do Ewy, jest taki momentami seksistowski. Nie ma szacunku do kobiet. Zabija świnkę, spycha w przepaść.
tubylca na drugiej wyspie jest po prostu taką postacią niegodną naśladowania, która martwi się głównie o własny tyłek. Niby chce współpracować z Edwinem w śnie trzecim, a później okazuje się, że jest zwykłą taką szumowiną, która w drodze do wolności, w drodze do powrotu do swojego normalnego życia jest w stanie kogoś zabić, jest w stanie otruć świnkę. Nie podoba mi się to. Również w komentarzach widziałem, że podśmiewali się niektórzy z Adama. Zresztą ja również w Let's Playu trochę tak samo robiłem. No Adama nie wszyscy lubią. Dla mnie był obojętny aż do etapów na ostatniej wyspie, w których po prostu jego zachowanie było dla mnie nie do zaakceptowania. No i tak jak powiedziałem, wielu z was raczej nie lubi Adama, nie lubi Adama też Benedykt między innymi. Na pewno charyzmatycznej postaci do kierowania nią nie dostaliśmy. No ale według mnie da się to przeżyć, przynajmniej przymykając oko na to, co Adam wyprawia na samym końcu, bo na to aż słów nie mam. O oprawie audiowizualnej raczej złego słowa nie powiem. Fakt, że muzyki jest w grze bardzo mało, za to jest sporo dźwięków, pada deszcz, są takie odgłosy, jakie panowałyby chyba na takiej opuszczonej wyspie. No i generalnie udźwiękowienie moim zdaniem stoi na wysokim poziomie. Również grafika jest klimatyczna, zwłaszcza w snach, zwłaszcza w koszmarach. Na wyspie niestety jest ciut gorzej, ale też nie ma co narzekać. Pora chyba dochodzić do końcowej oceny, ale to jest bardzo trudne. Bardzo trudno wystawić tej grze, wystawić Reprobates jakąś konkretną notę. Z tego względu, że ta gra miesza naprawdę genialne pomysły i również niektóre świetnie wykonane, z totalną porażką w postaci rozwiązania całej fabuły, w postaci animacji naszego głównego bohatera, w postaci jego nieraz żenujących wypowiedzi i żenującego zachowania. Tworzy się swego rodzaju dysonans. Świetne są koszmary, je aż przepełnia klimat i wylewa się z każdego skrawka ekranu. I dzięki właśnie tym koszmarom ja po pierwszym przejściu gry byłem bardzo zafascynowany. Wręcz miałem ochotę dać grze 9, w końcu wystawiłem 8,5, ale no tak naprawdę było to efektem mojego początkowego entuzjazmu, no i miałem klapki na oczach wówczas na te niestety istotne jednak niedoskonałości. Fajnie, że autorzy zdecydowali się eksperymentować. Szkoda, że po tym jak ich eksperymenty, niektóre z nich spotkały się z krytyką, nie powrócili do tego i nie spróbowali tych eksperymentów udoskonalić, tylko po prostu je porzucili. Szkoda, bo według mnie Niektóre pomysły miały naprawdę wielki potencjał, również fabuła miała wielki potencjał, ale jest to gra po prostu fabularnie niedokończona, jest to gra niedopracowana i no trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że nie mogę dać Reprobates oceny wyższej niż 7,5. Gdyby nie Adam, czasem mi go żal było, czasem mnie irytował. Gdyby nie fabuła i gdyby nie te niedoskonałości, niedopracowane elementy, to dałbym to 8,5, ale no nie ma szans. Nie mogę po prostu. <laughs> Moje sumienie i moje poczucie dobrego smaku nie pozwala mi dać ósemki. W żadnym wypadku 7,5 to i tak jest chyba ocena zawyżona. No ale pozostanę przy takiej. Mam nadzieję, że mimo wszystko oglądało wam się tę serię z przyjemnością. Ja ją z przyjemnością nagrywałem, bo w gruncie rzeczy w Reprobates zawsze mi się dobrze gra i te koszmary potrafią mnie przyciągnąć do ekranu. Dlatego absolutnie nie żałuję, że zdecydowałem się tę serię nagrać. Na tym koniec podsumowania i koniec całej serii. To wszystko, do usłyszenia.